Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Goat Simulator. <laughs> No cześć. <laughs> No. Idea tej gry jest niewiadoma. Ale jak stanę tak, to hamuję. <laughs> O Jezu, zabiję kozę. Chyba coś zepsuję. Nadal psuję. Ha! Tak się to robi. Zabiję kolesia, ale to nic. No cześć, propan. <laughs> O, lecę. <laughs> Ale okej, nic mi nie jest. Spójrzcie, jak tu pięknie. Uwaga, to wszystko trzeba wyczaić czasowo. <laughs> Gdzie ona jest? Jezu, spójrzcie na moją minę. Ej, to co on robi jest niezgodne z prawem. Chyba. Jej! Okej. Aha. Wygrałem Michaela Bay'a. <laughs> O. Zaczekaj, ciężarówko, zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Zaczekaj. Czego nikt mnie nie kocha? Jeszcze ten niebieski dupek pewnie sobie pojedzie. Ja się tu będę nudził. Oh shit! <laughs> Zdarza się. Okej, <laughs> nic się nie jest. Możemy otworzyć drzwi? Nie możemy. Ale... Mój Boże. Coś jest nie tak z grawitacją w tym budynku. <laughs> A, gdzie z tym jęzorem? Dobra, idziemy dalej. Tam coś jest na górze. Czy ja to mogę zdobyć? O. Co mi to dało? Oh shit! Ale jazda. O, tam jest kolejne! Zwolnione tempo. Wow, tam jest jakiś znak, zobaczcie. Tam są sataniści. Ha. Jeszcze dobrze. Złazimy! Gather the sacrifices. O! O! Może muszę tu przyprowadzić ludzi. Tylko jak to zrobić? Ej, super, dobra. Będę was potrzebował. Was. Da się kogoś złapać? Klikam E, jęzorem trzymam. <laughs> Nie wierzę. Zrobi się. Szkoda, że nie mogę. Mogę wtedy skakać. O mój Boże, ale zarąbiście. <laughs> Chodź, dresie, będziesz pierwszy. Jest 5. Jest 5. O! What the fuck? <laughs> No okej. Może mogę ciężarówkę zatrzymać. Uwaga, Demonic Power. <laughs> Co jest? <laughs> Jak to jest też z tej strony się pojawiłeś? Chodź tu. Oj! Znowu to samo. O Jezu, o Jezu, o Jezu, <laughs> nie panuję nad tym. <laughs> Okej, <laughs> żyję. Ciekawość zabija owce. Hej, jestem gigantem. Chodź tu. Jesteś mi już teraz. Okej. Bierz tę cholerną maskotkę. Udało się. Teraz możemy już frunąć. Choćby w pobliskie krzaki. Napiszcie w komentarzach, czyje to studio, kto tutaj robi gry. Telewizor. Flappy Goat. Use R to... O mój Boże! Nie wierzę. <laughs> O, nie wie. O. Tylko że mi się te moce włączają. Jezus. Jezus Maria, moce mi się włączają. Flappy Goat. Kurde, kaftan jeden. <laughs> Kaftan jeden. Pierdolę. Jeden mi wystarczy. Jestem w tym słaby. To na tyle w tym odcinku, moi drodzy. Flappy Goat mi nie wyszło, ale to nic. Teraz, kiedy już odcinek się skończył, to za jakiś czas, bo o 20 w opisie tego filmu pojawi się klucz Steam do gry Goat Simulator, który będziecie mogli sobie aktywować na swoim profilu Steam. Także zapraszam za jakiś czas tymczasem. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.